Witam wszystkich miłośników dwóch kółek. Dziś mam do zaprezentowania latareczkę firmy Montis MT110. Jest to akumulatorowa lampka rowerowa LED 100 lumenów. Akumulator ma 4000 mAh. Czas pracy na maksa 8,3 godziny. Zasięg mamy do 125 metrów. Tak deklaruje producent. Moc 7 W, 3-4 godziny czas ładowania, port USB C 5 V, 2 ampery. Aha, bo to mamy z funkcją powerbanka latareczkę. No proszę, wodoodporność IPX5. Odporność na upadek z 1 metra. Obudowa aluminiowa. No to zerknijmy sobie, co my tu mamy. Przypominam, że wszystkie linki do tych latarek z tej firmy Montis są pod filmami umieszczone w opisie. To już jest kolejny ich produkt, który dostałem do przetestowania. Akurat jak dla mnie to się przyda. Tu mamy co? Przewód do ładowania USB-C. Rozwiniemy sobie go. No, długość wystarczająca, chyba z pół metra ma. Uchwyt do rowerka. No i sama lampka. O kurde, chce wyjść? Wyszła. No, powiem Wam, no, pierwsze wrażenie. Czuć masywność, czuć porządne wykonanie. Obudowa aluminiowa. Nawet mamy rowerek. Zobaczmy tu do tych portów. Tak jest, mamy port do ładowania i port, do którego możemy sobie na przykład podłączyć w danym momencie, jak nie korzystamy z latarki, a mamy ją ze sobą na rowerze, czy na hulajnodze, czy na jakimś innym pojeździe, no to możemy też awaryjnie sobie pewnie telefonik podładować i wezwać pomoc na przykład, gdyby nam się telefon rozładował, a mamy latarkę w pełni naładowaną. Będziemy sprawdzać to oczywiście, pewnie. Zobaczymy, jak ona świeci. O kurde, mocno. Stroboskop. SOS. Tu zaczyna się od 100%. Nam świeci.
50 i 30. Zasięg 125 metrów na 100%, 92 metry na 50 i na 30% do 50 metrów. Powinna nam oświetlić. Powiem Wam, no jestem bardzo zainteresowany nią, bo sami wiecie albo nie wiecie, na moim kanale jest tam rowerek Fido, który ma swoją lampkę, ale jest ona niezbyt wystarczająca jak dla mnie, na przykład gdy się poruszam w lesie. Bo jeżeli do jazdy po ścieżkach czy po mieście, to jest wystarczająca. Ale do jazdy gdzieś po ścieżkach takich leśnych w lesie to jest tamta rowerowa za słaba. I jestem ciekaw, jak ta będzie świeciła. No, także będzie okazja potestować ją w terenie. Także muszę powiedzieć, że tu zapięcie mamy, jak to idzie. Nie od tej strony, czy od tej? O, tak. O, klips, klipnął. Tu musimy odbezpieczyć i wysuwamy. O, pięknie, siedzi nam, dość stabilnie jest. No ale czuć to wykonanie, że jest no, w miarę porządnie. Odporna na deszcz, odporna na zachlapania. Także zobaczymy sobie teraz, tylko to zdejmę. Sprawdzimy sobie. Ona nie ma tu żadnego wskaźnika. Szkoda. Weźmy sobie ponownie. Sprawdzimy na Allpowersie, jak ona tu nam się będzie ładowała. Co się nie ładuje się? Jest, 7 watów pobiera. Czerwone światełko. Jak będzie zielone, to będzie oznaczało, że jest naładowana. Dobra, tu się... Tylko szkoda, że nie ma żadnego wskaźnika, chociaż procentowego, nie? Przydałoby się takie coś. No tak nie wiemy. Nie będziemy wiedzieli w ogóle kompletnie nic. Żadnego wskaźnika nie ma. Światełko czerwone, tu podświetlony guzik. Sprawdzimy sobie funkcję powerbanka. Ładować będziemy. O, jest zielone światełko. Znowu weźmiemy stary telefon poczciwy do sprawdzenia.
Oczywiście przewód weźmiemy ten, który był w komplecie. Podłączymy do latarki. No to jest fajna sprawa, kurde. Wiecie, zawsze dobrze mieć dodatkową latarkę na rowerze. I jeszcze z taką funkcją powerbanka. Wyłącz się. No i zobaczymy. Jest, idzie, widzicie? Jest ładowanie. O, załączyła się nam. Patrzcie, świeci i ładuje. No, jest ładowanie, widzicie? No fajna sprawa. Przetestujemy ją w terenie, jak ona się będzie sprawowała. Także no co więcej tu na jej temat mogę powiedzieć? No już chyba wszystko powiedziałem. Zresztą jak ktoś chce więcej coś o niej wiedzieć, zapraszam, tak jak mówiłem, do opisu filmu, na stronę producenta. Tam jest wszystko opisane dokładnie, kompletnie. Do każdej z tych latarek będą linki w opisie. Jak jest ktoś zainteresowany, może skorzystać, zobaczyć. Zapraszam serdecznie. Film oczywiście opiszę jako sponsorowany, choć firma mi nie płaci za to. Przysłała mi kilka sztuk do testów takich latareczek. Myślałem o latarce jakiejś dodatkowej na rower, bo jak się jedna zepsuje, to jest zawsze druga w zapasie. Także przydatna rzecz. No i jeszcze ma funkcję powerbanka. W razie W możemy podładować telefon, czy cokolwiek, jakąś nawigację, jeżeli jest na baterię, a nie na jakieś, znaczy na akumulatory, nie na jakieś baterie. Zobaczymy w akcji. Nie wiem, jak to widać. O, i teraz jesteśmy w lasku ciemnym. Mamy lampkę rowerową, oryginalną Fiido. A teraz załączymy, zobaczymy, jak świeci lampka z Montis, z firmy Montis.
Zgaszę tą. O, a tak nam ładnie świeci lampka z firmy Montis. No pięknie daje. To jest najwyższy poziom, 100%. Teraz na średni dam? Nie. O, teraz na średnim jest. Teraz jest na najniższym. Powiem Wam, że nawet ładnie ona świeci. Teraz najwyższy i rowerowa. Bez rowerowej. O, teraz przejedziemy kawałek na lampce Montis z funkcją powerbanka. No ładnie świeci. Takie światło rozproszone jest. No, tylko szkoda, że ona ma tą funkcję powerbanka, ale szkoda, że jednak krócej świeci. Nie świeci ponad 3 godziny 100% mocą. Nie ma takiej opcji. No, jedziemy tu w ciemne teraz całkiem. Przejedziemy. No, ładnie daje. Kogoś mamy na drodze. Nie wiem, jak to będzie widać na kamerce. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. No ładnie ta lampka Montis. A teraz zaświecę tą rowerową, oryginalną. O, a tą wyłączyłem, Montis. Trochę mi się przesunęła, ale to nic. Ale daje radę ta Montis, ładnie. Dodatkowo włączymy teraz na dwie. O, widzicie, jak ładnie? Teraz na dwie. Pięknie doświetla nam ta Montis. O, teraz to jedziemy, kurde, jak w dzień. Kurde, super. Niby 1000 lumenów. O, zające latające. Prrr. No, przejedziemy tędy. Och, ten hamulec znowu. Nie, jutro się biorę za niego. O, pięknie jedziemy. No, tylko go ruszyłem i już trze.
Także tak to wygląda, no. No jest godna uwagi ta lampka. Ale tak jak mówię, nie 3 godziny 20, tak jak producent podaje na 100%, bo na 100% to ona świeci z mocą 30. Tylko w 100%, na 100% to ona tak świeci do 2 godzin. No, ale 2 godziny przejechać to też jest kawał drogi, nie? Można. Wyłączę teraz tą oryginalną rowerową i jedziemy na samej tej Montis. Przełączę tryby. O, wyłączyłem całkiem. To jest ten największy. Średni teraz 50% i teraz ten 30%. No też widać, można jeździć, ale nie jest to już takie światło jak na tereny leśne by człowiek chciał mieć. No, przejedziemy tędy. No. Nie wiem, czy tą kamerkę dobrze ustawiłem, cholera. O, możemy sobie doświetlić tą moją. O, ale tam są lampy, to będzie źle widać. A to nie o to chodzi, my musimy do samej ciemnicy jechać. Czy będą tam lampy dalej? Będą, to nie jedziemy tam. Nie jedziemy tam, wracamy. No ładnie ta Montis świeci też. Nie powiem, ładne światło ma. Takie rozproszone, dużo widać jest. Bardzo dużo widać jest. No nic, no ja na pewno będę używał jej. Jak szukacie niedrogiej lampki, nie za miliony, to w opisie będzie link do tych wszystkich lampek, latarek, co testuję. O, teraz ta Montis ładnie tu nam pokazuje. Ładnie daje, ładnie. Nie ma co narzekać. Bardzo ładne światło. Wszystko widać i z daleka nawet widać. Jakieś dziury czy są, czy nie ma.
Także myślę, że test latarki rowerowej zaliczony. O, doświetliliśmy sobie drugim światłem i teraz mamy świateł a świateł. O, pięknie. Ach, te płyty. Źle się po tym jedzie, bo to trzepie. O, i tak. Pięknie doświetla. Nie ma co. Pięknie doświetla. Wyjedziemy sobie tu koło tych działek. O. Ładnie nam daje. Dziury, wertepy. Nie idzie tu szybko jechać. Dobra, no to na tyle by było z tego testu. Co tu więcej? Tylko jeździć i cieszyć się, że mamy widno przed kołem.